Dzisiejszy film będzie o niezwykle pięknych i majestatycznych bestiach, które są z rodzaju Poecilotheria. I bez względu, czy właśnie nazywacie je Poecilotheriami, Poikilotheriami, czy Pecilotheriami, bo różne wersje słyszałem, dla mnie to są poetki, ale trzeba przed nimi czuć respekt, gdyż są silnie jadowite i bywają defensywne. A dzisiaj pokażę Wam, jakie z nich gatunki zakupiłem okazyjnie i za ile. Także jestem Rafał, witam Was w Pajęczym Gnieździe i zapraszam do oglądania. Pierwsze co, bierzemy tutaj jeden gatunek. Ja już tu przygotowałem terrarium, nie będziemy się bawić w jakieś wystrajanie czy inne pierdoły. Na innych kanałach możecie sobie obejrzeć, jak wystrajają sobie terraria. Ja standardowo włożyłem, umieściłem podłoże, korki, jest gituwa, jest pająk, będzie miał gdzie się schować, gdzie wleść. A pierwszy z nich jest to Poecilotheria rufilata. Wiem, Natalia, ty tego nie lubisz.
No to pies.
<laughs> Ale trafiło się okazyjnie. Zanim powiem, ile za nią dałem, to jeszcze zaraz zobaczymy drugi gatunek, a ogólnie mamy trzy gatunki, które zakupiłem. I tego psa, jak go nazywasz, tą piękną samiczkę, umieściliśmy w terrarium. Można ją zobaczyć sobie. Podoba mi się cholernie ten oliwkowy kolor u nich. Miałem już wcześniej Poecilotherię rufilatę, dorosłą samicę, której się pozbyłem, ponieważ gdy ją próbowałem dopuścić, zeżarła mi trzech samców. Już się poddałem, dałem szansę komuś innemu. Mam nadzieję, że udało mu się dopuścić w końcu tą samicę, bo nawet ona po wylince zeżarła mi każdego samca, którą do niej dopuściłem. <laughs> Mam nadzieję, że z tą nie będę miał takiej sytuacji. Zresztą, jak widać, już nawet nie jest taka narwana, jak tamta była. <laughs> Gdyż wiemy, że nie zawsze te defensywne ptaszniki wszystkie są takie defensywne. Niektóre mają właśnie cechy swoje osobnicze. Ta wydaje się dosyć taka łagodna. Na pewno będzie do rozkarmienia. Widocznie dosyć niedawno przechodziła wylinkę. Także jeszcze trochę będzie można ją dopuścić. Także pojadę jeszcze tak chwilowo off-topem. Nie wiem, czy widzieliście post Animount o tym, że szykuje się 30 stycznia omówienie pewnego projektu obywatelskiego, który dotyczy prawa właśnie tego ochrony zwierząt.
I ja czytałem ten <laughs> właśnie projekt obywatelski, ma numer 700. Przeczytałem cały projekt, bo tam ktoś tam opisał, że niby, że z kręgowcami trzeba będzie wychodzić na spacery, czyli z jaszczurkami, wężami i tak dalej, bo tak prawo nakazuje. Przeczytałem cały ten projekt, nie znalazłem nic takiego, co bym zinterpretował właśnie w ten sposób, ale natknąłem się na pewien przepis, który tutaj wklejam, czyli według tego, jeżeli to by przeszło, to wysyłanie jakichkolwiek zwierząt byłoby znęcanie się nad zwierzętami, wszystko oprócz ryb. Czyli nawet jakbyśmy wysyłali owady karmowe, karaczany i tak dalej, to też byłoby się znęcanie nad nimi. Właściwie jak one siedzą w tym pudełku, to one tam ogólnie chaos panuje wśród tej karmówki, więc nie wiem, czy to by było nawet znęcanie się. No ale jest to temat do przedyskutowania. Wiem, że konkretne osoby tam będą, bo postarały się o pozwolenie na tą otwartą dyskusję, więc może przypilnują tego, żeby pewnych głupot nie przepchnęli, a to z wyprowadzeniem raczej nie zauważymy tam takiej interpretacji. Drugim gatuneczkiem jest kolejna Poecilotheria ornata, czyli już mam dwie. Jeżeli ktoś ma dojście do samca rufilaty i samca ornaty, proszę dajcie mi znać, bo mi się przydadzą, a ornatę już długo szukam, więc jak najbardziej byłbym wdzięczny. Na ornaty jeszcze nie mam terrarium, bo ponieważ dostałem te ptaszniki z jednym terrarium w zestawie. Dla mnie bardzo dobry deal był. Więc na razie umieszczę tutaj trochę podłoża w tym pojemniku, umieszczę tą ornatę tutaj i ona poczeka sobie, nie wiem, może z tydzień, bo zamówię terrarium dla niej. Opisana w ogóle Nhandu chromatus. <laughs> Już nawet nie jest to Nhandu. Teraz to Vitalius. Dobra. Przyjmijmy umownie, że to jest Chromatus. <laughs> Natalia, możesz sobie tu z daleka zrobić ujęcie. Ornaty, bardzo piękne poecilotherie, poetki. Mają naprawdę, wszystkie poecilotherie mają piękne ornamenty, oprócz subfuski, która jest po prostu ciemna i nie widać u nich tak ornamentów.
To pokaż.
Ale jak dla mnie najbardziej właśnie wyjątkowy rodzaj ptaszników to są poecilotherie, poikiloterie, po prostu poetki. Uwielbiam je.
Peciloterie według.
Poecilotherie. Według poprawności łacińskiej, tak? <laughs> No.
Są dwie wymowy łacińskie.
Stara, nowa, tak? Jakoś tak było. <laughs>
Nie.
Nie pamiętam. No, ja nie jestem językoznawcą. Od tego jest Natalia. <laughs> Jeżeli chodzi o te dwa z tym terrarium, Dałem za to 250 zł. Wyobrażacie sobie taką cenę? Za dwie gotowe do dopuszczenia samice, która jest jedna po wylince i tylko ją wystarczy rozkarmić? Kurde, fajna cena, nie? <laughs> A jeszcze pokażę Wam jedną, która też tutaj trafiła. I też jeszcze lepszy deal niż to był.
No nie da się już lepszego.
Da się, da się.
Wow.
<laughs> Ogólnie, jak wiecie, mam jedną samicę dopuszczoną poikiloterii metaliki. Nie wiem, czy wyostrzyło, teraz na pewno wyostrzyło. A teraz w tym terrarium mam drugą, również dopuszczoną, która już w porównaniu do tej mojej się zabunkrowała. Mam nadzieję, że niedługo złoży kokon, bo dłużej jest po kopulacji niż ta moja. A druga kwestia jest jaśniejsza, czyli młodsza. Może dać większy kokon niż ta moja. Bo ta moja już jest po jednym kokonie, ta wcześniej nie miała żadnego. I wyobraźcie sobie, to kosztowało z terrarium 300 zł. <laughs> Piękny pakiet, nie? I wszystko z kwitami. Kwitów Wam nie pokażę. Nigdy nikomu nie pokazujcie kwitów. Tam są wrażliwe dane. I tego nie wolno udostępniać. To taka rada na przyszłość. Jakby ktoś chciał, żeby się mu wysłali kwity tam na Messengerze czy coś, nie róbcie tego. Nie pokazujcie wrażliwe dane. Nie pokazywać RODO i te sprawy. A tak to <laughs> jeszcze pokażę Wam tutaj taką wiadomość. Pytanie, które zrobiło mi ostatnio dzień. Jak widzicie tutaj jest zapytanie, czy pająki plują? Nie, pająki nie plują i nic Wam nie będzie. Jak widzicie dalej, po prostu okazało się, że pająk nasrał, a potrafią naprawdę daleko wyrzucać i nie, sraka pająka nie szczypi. Jedyne co na Was może napluć, to inni terraryści na jakichś grupach. Jak zadacie złe pytanie, to odpowiednich ludzi nie bójcie się kierować pytania. Nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. <laughs> A tak to nie udostępniam żadnych danych, tylko po prostu pokazuję Wam tą wiadomość, bo naprawdę zrobiła mi dzień i było zabawne. <laughs>
Rafał, to porównanie było cienkie jak sik pająka.
Jeszcze jak. <laughs> No ale, no cóż, to my powinniśmy pluć na hejterów, jak to robił świętej pamięci Tiger Bonzo. <laughs> Pluję na was, tak, już nie żyje.
Świętej pamięci?
Także na hejterów pluję na was totalnie, jakoś tak to było. No,
Musisz sobie przypomnieć.
no, muszę sobie przypomnieć, ale na pewno za życia wiele radości dał z tych swoich <laughs> filmów i tak dalej.
Podoba mi się, że stajesz się autorytetem od plucia pająków.
Tak.
Teraz możemy zadawać tobie głupie pytania.
Głupie pytania, głupie, właśnie ten.
Będziesz odpowiadał na nie? Może zrobimy Q&A z najdziwniejszymi pytaniami.
Jak macie jakieś głupie pytania, możecie się śmiało <laughs> kierować do mnie. <laughs> Bardzo chętnie odpowiem.
Kto chce całe Q&A? Ja chcę.
<laughs> Dobra.
Rafał, ja zbiorę takie pytania. Popytam koleżanki, co chciałyby się spytać o pająki i te pytania ci zadamy, ok?
Tak zrobimy.
Wszystkie się nie znamy.
Tak zrobimy.
<laughs>
Niedługo też będzie film z otwartym.
Piszcie w komentarzu, czy wam się podoba ten pomysł.
Dokładnie. Na pewno niedługo też będzie film z odbierania kokonu Psalmopoeus irmini. Zbieram się do tego. Mam nadzieję, że nie otworzyła jeszcze tego kokonu, bo nie wiem, kiedy się zabunkrowała. Jakoś przegapiłem ten moment. Wiem tylko, kiedy była kopulacja. I myślę, że to już czas na wyjęcie tego kokonu. Najwyżej przygotuję inkubator, żeby w razie gdyby było za wcześnie poradzić sobie z nim. <laughs> A na razie będziemy dzisiaj kończyć ten film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, dajcie lajka, skomentujcie. No i czekajcie na kolejne filmy. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.